Muszę zmienić pędzel, bo ten jest za sztywny. O, jest mięciutki. Dobra, no tak wiesz, ja sobie oglądam film jakiś z lat 70., bo bardzo lubię te z lat 70. I jak mi się jakiś motyw spodoba, gdzie są jakaś dynamiczna scena jest fajna, gdzie są stare samochody, zatrzymuję sobie, robię stop klatkę, siadam sobie w fotelu, patrzę się na pusty blade, czasem godzinę, bo nie wiem, od czego zacząć, czy od głowy, czy od samochodu. Czasem to godzinę trwa, zanim się zabiorę. No, od samochodu na ogół, bo samochód jest dużo ciekawszy niż twarz. Twarze to są zawsze rozmyte, albo tylko sylwetka wygląda, a szczegóły są na samochodzie. Te bliki wszystkie na szybach. Brudnego Harry'ego z tych wczesnych lat 70. bo tam dużo samochodów jest z tej epoki. Pościgi, dynamiczne sceny. W Bullicie też. No, w Bullicie rewelacyjny, rewelacyjny pościg. Jeden z najlepszych w dziejach kina. Jak Steve McQueen jedzie tam swoim Mustangiem po San Francisco, po ulicach. W plenerze lubię sobie pomalować, zrobić, skoczyć sobie gdzieś fajny jakiś motyw pomalować z natury. Chociaż to rzadziej wyłazić gdzieś ze sztalugą. Zdarzało się, ale na ogół też sobie po prostu robię zdjęcie, wiesz, co mnie kręci, motyw przyrodniczy czy architektoniczny i też w domu z dokumentów, z jakichś książek, co mi jakieś fajne zdjęcie jakiegoś reportera wojennego jest. Oczywiście przerabiam to, żeby nie było takie dosłowne, przemalowane to wszystko. Realistyczne motywy na jakimś abstrakcyjnym tle, żeby to trochę zwariowane było też. A, taki gangsterski motyw ze starego filmu z lat 70. Ucieczka gangstera.